Bardzo serdecznie witam i przepraszam za małe spóźnienie. Chciałabym dzisiaj w takim dniu, który nazywa się Dzień Twórczej Improwizacji, zająć się czymś, co w improwizacji jest konieczne, aby improwizacja była improwizacją, a nie chaosem. Z całą pewnością słuchałeś, słuchasz, może nawet lubisz, tak jak ja, muzykę jazzową i muzyka jazzowa to była ta pierwsza, bardzo niebezpieczna dla systemu, ale właśnie wiedza o improwizacji, czyli o tym, że można komponować jakby od siebie to, co w duszy gra w muzyce. Jazz w ogóle był takim zakazanym kiedyś bardzo rodzajem dźwięków. Tak jak i dzisiaj bardzo wiele pięknych melodii jest zakazanych, ponieważ ma to być rąbanka, która programuje dokładnie sposób zachowania. Najczęściej tak jest. Proste, głośne i z gestami, ale nie o tym. Żeby improwizacja była improwizacją, mogła być improwizacją, tak jak mówiłam, a nie chaosem, potrzebne jest coś, co, ja nie wiem, jak to się poprawnie nazywa, ja to nazywałam leitmotiv, czyli jakby taka nuta główna, taki strumień główny, wokół którego wszystkie improwizacje się tworzyły. Gdyby do tego sposobu rozumowania wziąć przyłożyć nasze życie, życie człowieka, to ja uważam, że takim motywem, tym strumieniem głównym wokół się to wszystko, wokół którego wszystkie improwizacje mogą się toczyć i są improwizacjami, a nie chaosem, jest świadomość. Świadomość siebie, świadomość tego, kim się jest, świadomość uczestnictwa, świadomość sytuacji, świadomość to jest bardzo szeroka potęga, to jest wielka potęga, to jest taka potęga, jakby wszystko było nią. Wtedy się wchodzi, jak się piszą o przyciąganiu różnych rzeczy, wchodzi się w kontakt z energią bardzo. Ale ja nie chcę dzisiaj robić actingu, a nie wiem jeszcze, jaki będzie jutro temat actingu, tylko chcę o świadomości. Uważam, że to, co spowodowało pomyłkę tak ważną dla Polaków wczorajszą czy przedwczorajszą pana prezydenta Obamy, to właśnie był brak świadomości. To, co powoduje reakcję ze strony polskiej poza dwiema zasadnymi wszystkich, zbieranie się wręcz osób, które chcą wytykać World Trade Center i wszystko, co zrobili Amerykanie, i Irak, i Afganistan, i coś tam, coś tam, czyli oko za oko, ząb za ząb, mściwość, również wynika z braku świadomości, moim zdaniem, ponieważ świadomość jest wielka jak horyzonty. Świadomość jest, nawet nie potrafię jej opisać, chociaż definicji jest wiele, ale ja uważam, że każdy z nas ma poczucie tego, czym jest świadomość. Ja dzisiaj robiłam metamodel. Praca na metamodelu jest bardzo szczególna w dekodyce i znakomita. To tak jakby się łączyło z czyimś duchem. Z duchem czegoś, co jest pewnym zbiorem. I otóż ja robiłam metamodel dla miasta Krakowa, ponieważ jesteśmy zadziwieni, że to miasto, które jest takie piękne i takie ważne, nie jest miastem żywym w rozwoju, w jakimś sensie. Nie czuję się tego. I jak weszłam w metamodel tego miasta, to rzeczywiście była tam harmonia. I rzeczywiście było tam, nie pamiętam już, co to było poza harmonią. A, wielkość. Ale ta harmonia i ta wielkość zostały przygłuszone w taki sposób właśnie, żeby nie było świadomości tej wielkości i tej harmonii, bo wówczas to miasto miałoby oddziaływanie światowe, a została przygłuszona czymś takim jak tradycją przynależność. Ja jestem z Krakowa, jestem wielkim człowiekiem, czyli czymś w rodzaju próżności. Tutaj należymy, to jest nasze, rozumiecie? Takie ograniczenie właśnie wynikające z braku światła, z braku świadomości. I to zostało zrobione. To nie jest przypadek z Krakowem. Wiele sił walczy. Przypomnijcie sobie chociażby Nową Hutę, tak? To była autentyczna walka z Krakowem. Już wcześniej były takie zakusy. I to właśnie, tam zresztą mieści się mnóstwo tego typu instytucji, które pilnują, jakby to powiedzieć, pilnują struktur.
Aby się nie zmieniały, więc i rozwój, aby się nie rozwijał. Więc świadomość. Chciałabym dzisiaj pracować nad tym w medytacji, nad świadomością, nie przy pomocy światła, chociaż świadomość ma naturę światła. Tak jak pieniądze mają naturę wody w dużej mierze, tak pieniądze mają naturę tak świadomość ma naturę światła. Ale nie chcę mówić o świetle, chcę mówić o świadomości, bo każdy z nas jeszcze głębiej to po swojemu i głębiej tego doświadczy i można będzie tego doświadczenia użyć, aby stan świadomości dla harmonizowania świata poprzez świadomość tego, czym się jest, kim się jest, co stanowi, dotyczy to słów, myśli, wszystkiego życia, żeby połączyć się z energią Ziemi, która dostarcza nam tych warunków do życia i żeby ją zharmonizować, aby to wszystko odzyskało świadomość, a my również lub też poprzez nas świadomość, że jesteśmy czymś tak potężnym energetycznie. A więc, jeżeli chcesz wybrać się ze mną w taką drogę, która nosi tytuł Harmonizowanie świata przez świadomość, to bardzo Cię serdecznie proszę, chodźmy tam. A Ciebie proszę o zamknięcie oczu i rozgoszczenie się w sobie, jeśli chcesz. Harmonizowanie przez świadomość. Więc rozgość się w sobie, weź kontakt z sobą głęboki, taki jaki Tobie jest potrzebny, aby uczestniczyć w czymś, w czym uczestniczysz ze swojego własnego wyboru, mianowicie w harmonizowaniu świata tak, jak najlepiej potrafimy, możemy, czujemy, że można to osiągnąć, uczynić. Harmonizowanie świata. Więc usiądź bardzo wygodnie, sprawdź, czy jesteś wygodnie ubrana, ubrany i czy wokół ciebie jest przestrzeń, która jest spokojna. Spokój jest warunkiem głębokiego wglądu i kontaktu z sobą. Tylko spokój. Więc jeżeli tak jest, przenieś całą uwagę do swojego wnętrza.
Właśnie tak. I poproś twoje wnętrze, aby ono uzyskało świadomość, żebyś ty poprzez swoje wnętrze miał świadomość tego, kim jesteś, po co jesteś, jaki to ma sens i co możesz. Świadomość twojej istoty. Właśnie tak. Harmonizuj wnętrze przez uzyskanie świadomości. Po prostu harmonizuj i powiedz swojej świadomości bez względu na to, w jakim ona w tej chwili jest kształcie. Używam cię do harmonizowania wewnętrznego świata, więc uczyń to. Harmonizuj mój wewnętrzny świat lub swój wewnętrzny świat świadomością siebie, swojej istoty. Właśnie tak. Po prostu harmonizuj. I rozszerz to oddziaływanie, aby wszystko wokół ciebie, co cię otacza, mieszkanie, mury, powietrze, wszystko, twoje otoczenie, jakby świat, jakby sfera, w której jesteś, aby to odzyskało świadomość i powiedz jej, harmonizuj całą sferę mojego otoczenia świadomością, odzyskaniem świadomości. Wiesz o tym, że przeciwieństwem świadomości jest stereotyp, schemat, nieświadomy mechanizm, który zniekształca nasze osobowości, naszą wielkość. Więc uczyń harmonię pomiędzy tobą a twoją sferą, tą, która cię otacza, tą, w której żyjesz. I powiedz świadomości, zharmonizuj to, aby to uzyskało kontakt ze sobą wzajemny, aby świadomość połączyła mnie z całą sferą, która mnie otacza, a całą sferę, która mnie otacza, ze mną. Harmonizuj poprzez świadomość siebie w swojej sferze. Właśnie tak. Właśnie tak. Właśnie tak. I proszę cię teraz o powiększenie sfery oddziaływania świadomości. Tak, jak to czujesz. Tak, jak cię to prowadzi. Możesz przez świadomość swoją wewnętrzną rozszerzyć tą sferę na bardzo dużą sferę, na sferę województwa, kraju, Europy lub jeszcze jakoś inaczej. Powiększaj świadomość przestrzeni, w której jest woda, powietrze, rośliny, zwierzęta i ludzie, tak jakbyś roznosiła iskierki światła, które łączą się we wspólną świadomość. Harmonizuj świadomością tak dużą przestrzeń, jak to uznałaś, uznałeś za istotne, bądź ważne, bądź naturalne. Właśnie tak. Harmonizuj świadomością, aby ona się udzielała wszystkiemu, co jest nieświadome. Zarówno temu w naturze, jak i temu wśród ludzi. Harmonizuj świadomością ludzkie umysły, ponieważ brak świadomości czyni ich kalekami uczuciowymi w człowieczeństwie i intelektualnym. Harmonizuj świadomością dużą przestrzeń.
Właśnie tak. Właśnie tak. Aby świadomość się udzielała i harmonizowała sobą. Świetnie. I gdy tak jest, gdy tak cię stało, proszę cię, uczyńmy coś takiego, aby Polska odzyskała świadomość samej siebie, świadomość własnej duchowości, świadomość własnej wielkości, świadomość własnej ważności, świadomość własnej tożsamości, świadomość własnej przyszłości, perspektywy. Harmonizuj Polskę świadomością. Po prostu harmonizuj. Powiedz świadomości. Harmonizuj Polskę, całą tą krainę i całego ducha tego kraju. Harmonizuj świadomością. Po prostu harmonizuj. Właśnie tak. Właśnie tak. I gdy tak jest, gdy tak się stało, proszę Cię, powędrujmy na chwilę na Wawel, do naszej Arkadii, ale nie tylko. Na Wawel, na wzgórze mocy, energii, serca ziemi. Harmonizuj świadomością to miejsce, aby odzyskało świadomość swojego znaczenia dla planety, dla całej Ziemi. Po prostu harmonizuj to miejsce mocy Ziemi, aby ono miało świadomość, jak ważne jest w całym świecie. Harmonizuj świadomością Wawel. Właśnie tak. Właśnie tak.
A teraz proszę Cię, wybierzmy się razem w miejsce jedynego w tej chwili najgroźniejszego na ziemi konfliktu, do Syrii. Tam się coś dzieje. Tam ludzie są przeciw ludziom, przeciw dzieciom, ptakom, roślinom, przeciw życiu. Nie wiemy, czy to są ludzie, czy to są maszyny, co tym steruje. To nie ma w tej chwili znaczenia, co tym steruje, lecz ma znaczenie, aby zharmonizować tą przestrzeń tak, aby odzyskała świadomość. Świadomość świętości życia w tej przestrzeni. Harmonizuj świadomością Syrię. Kobiety, mężczyzn, dzieci, rośliny, zwierzęta, ptaki, wody, powietrze, niebo. Harmonizuj świadomością, aby wiedzieli, kim są, po co istnieją i jaka jest ich wrodzona wielkość. Po prostu harmonizuj. Właśnie tak. Właśnie tak. Wiesz o tym, bo masz z tym na co dzień prawdopodobnie kontakt. Ile jest szarości, czerni, negatywów, negacji, konfliktów, agresji, zwanych często złem, sprowadzanym do umysłów tym sposobem na ziemi. A my dzisiaj, proszę Cię, zharmonizujmy całą tą szarość, czerń i patologię świadomością i poproś ją, harmonizuj wszystko, co nie ma świadomości swojej i podlega szarości, szaractwu, czerni, strachowi i złu. Harmonizuj świadomością, aby zniknęło, bo nie nadaje się do życia. Po prostu harmonizuj.
Właśnie tak. Właśnie tak. Właśnie tak. I ja czuję to teraz tak, jakby oceany, woda prosiły o takie harmonizowanie. Ty być może czujesz inaczej, co innego cię wzywa. Więc idź za tym, lecz użyj też świadomości do zharmonizowania wszystkich oceanów, całej wody, wszystkiego, co otrzymało bardzo zniekształcające toksyny. Harmonizuj świadomością głębie życia w oceanach, wodach i morzach, aby wszystko miało ją na powrót w swojej istocie i istniało nadal i znalazło rozwiązania dla tego istnienia pomimo zniszczeń sprowadzonych do wody. Harmonizuj oceany, aby stały się świadomą wodą życia. Po prostu harmonizuj. I wszystko, co jeszcze chcesz zharmonizować świadomością. I zostaw to tak, świadome w jak największych przestrzeniach, aby jedno harmonizowało drugie, poza już naszym, twoim, moim, ich działaniem. To się będzie odbywać prawdopodobnie samoistnie, bo harmonia i świadomość są naturalną potęgą świata. A zatem wróć do siebie ze świadomością tego, kim jesteś, gdy w tym uczestniczysz, w harmonizowaniu świata.
Właśnie tak. Właśnie tak. A ja Ci dziękuję i zapraszam na kolejne spotkanie w przyszłym tygodniu. Dobranoc.